Na wstępie chciałabym Was przeprosić za dźwięk, po minucie powinno się to ustatkować i jak zawsze zapraszam do oglądania do końca, ponieważ ostatnie minuty są najlepsze. Albo obejrzyjcie te ostatnie minuty, po prostu najbardziej się starałam.
Pewnego dnia zrozumiałam, jak bardzo moje wakacje są nudne. Nie mają kompletnie żadnego sensu, a za każdym razem, gdy próbuję wymyślić coś innego, okazuje się, że gdy to zrobię, to co istnieje w tym momencie nie będzie miało sensu nadal. Otóż pewnego dnia, poszukując inspiracji w zakątkach tartaru, jaki znajduje się wokół mnie, znalazłam to. Wielkie pudło takiego oto czegoś. I wiecie co? W końcu znalazłam sposób, jak zdetronizować Gucci i wkroczyć na świat z moją nową marką Wielbłąd Company by Lorette Larsen i zawładnąć światem.
Oczywiście nie zapominajmy o tym, że moje rączki to rączki Boga tak naprawdę i ja jestem świetna w robieniu czegokolwiek, dlatego też zrobimy wszystko sami i teraz Wam pokażę świetne D I Y, jak pozbawić wielką markę pieniędzy. Mam ogromną nadzieję, że mnie widać. Jak nie, no to cóż, moje życie będzie kompletne kiedy indziej. W ogóle zastanówmy się nad tym kolorem. On jest tak obrzydliwy. Ja naprawdę nigdy nie widziałam tak obrzydliwego koloru. Jakby, co to w ogóle jest? Ani nie mysi, ani nie jakiś nude. Co to jest w ogóle za kolor? Na początku zobaczmy mój super pokaz mody niczym
Victoria's Secret.
Zacznijmy od tego, że jest To polówka, jak wszyscy widzimy. Żeby zrobić z tego sukienkę, odetniemy to, to, a potem, potem zobaczymy, bo jeszcze nie wiem. Zabierajmy się do pracy. A więc porozmawiajmy sobie, ponieważ tak naprawdę to wy w ogóle kompletnie mnie nie znacie. Na moim kanale aktualnie jest siedem filmów i um, czy ktoś mnie zna? Nie, oczywiście nikt mnie nie ogląda. E, czy jest mi z tego powodu smutno? W sumie to nie, ponieważ wiem, że nikt mnie nie będzie oglądał i nawet za dziesięć lat, kiedy będę miała już te dziesięć subskrypcji, też nie będzie mi smutno, ponieważ mnie popularność się nie doczeka, moje morośniaczki złociste. Tak właściwie to nie mam pojęcia, co dzieje się w świecie, nie obchodzi mnie to. Nie oglądam wiadomości, nie oglądam YouTube'a polskiego, także wiem, że jakieś rapy i te sprawy. Nienawidzę rapu, tak, wszyscy mnie teraz zlinczują. Dlaczego nienawidzę rapu? Uważam, że nie jest to muzyka, jest to forma jakiejś ekspresji, jednak nie uważam tego dalej za muzykę. Muzyka to coś więcej niż tylko słowa, a tam są tylko słowa z jakimś bitem. Bit to nie jest muzyka. Moja opinia, także macie prawo do wyrażania własnej. Ja już mam dosyć tego rapu. Wszyscy zaczynają rapować. Wszyscy. Nawet nie umiesz, nie umiesz śpiewać. Co to? Po, pf, nie masz talentu? Nie, w ogóle przestań. Jest autotune. Jest autotune. Wszyscy teraz autotuna używają. Nie wiem dlaczego. Po co? W sensie jakby ja rozumiem jakieś trendy, ale naprawdę tak lekceważyć sztukę. Rap mógłby być sztuką, gdyby nie, nie zabierali się za niego wszyscy. Nie uważam, że rap jest zły i powinien zniknąć z tej planety, ponieważ każdy ma swój gust muzyczny. Ja nie będę tutaj nikogo przekonywać do tego, co ja lubię. Ja lubię muzykę z lat osiemdziesiątych. Wszystko, co lata osiemdziesiąte trochę w dół, to moje życie. Można by było y, zrobić taka nowoczesna y, poezja śpiewana. I to jest poniekąd nowoczesna poezja, nie śpiewana, bardziej mówiona, ale jednak uważam, że rap by, by, mógłby być dobry, gdyby y, rzeczywiście ludzie, którzy potrafią coś robić, którzy wiedzą, co znaczy sztuka, by się tym zajmowali. Są tacy ludzie i ja nie, nie mówię, że nie. Na pewno są raperzy, którzy rzeczywiście mają talent i pewnie piszą bardzo dobre teksty, tylko ja po prostu tego nie słyszałam. Ja słyszę ten chłam i to mnie przeraża. Tego nie powinno być, to powinno zniknąć, dlatego rap się staje niedługo rakiem, tak uważam. Moim zdaniem jest to chwilowe takie, o, tak jak fidget spinnery były, czy Flip Bottle Challenge. Um, to rap to będzie coś takiego wśród youtuberów i później zostaną ci raperzy tacy, którzy mają rzeczywiście dobry wpływ na społeczeństwo. Chociaż jak czasami słucham tych przekleństw, słyszę, że słuchają to dwunastolatki, to naprawdę nie wiem, czy to jest dobry wpływ na społeczeństwo. To jest dopiero stylowa, ja już bym mogła tak zostawić, prawda?
Już mogę podbijać świat. Następnym krokiem w naszym wspaniałym eksperymencie modowym... <laughs> Przepraszam, jakim eksperymencie modowym? My tu prowadzimy poważny biznes. Okej, a więc mamy to. Otóż jak widzicie, tu jest piękny napis X X L. Oczywiście, żeby być fajnym, musimy odciąć to coś i mówić, że jesteśmy slim, no bo jakże inaczej. Zabierzmy się do zmniejszania szpilki. W sumie dobra rzecz do zabijania. E, e, to znaczy nie. My oczywiście jesteśmy family friendly, nikt tutaj nie mówi o żadnym zabijaniu, prawda? <laughs> E, wszyscy żyjemy w, w stu procentach w szczęściu. Zabierzcie mnie stąd, proszę. Oto pięknie zaznaczone linie, k-, które będziemy teraz zszywać. Jezus Maria, ja naprawdę myślę, że ja wiem, co robię. Nie słuchajcie mnie. Ja was jeszcze nie poznałam. Oto Marcel, mój chłopak. Bardzo się kochamy. Czasami daję mu pić, jak nie jestem na niego zła, jak jest, jak jest grzeczny. Teraz trzeba przewlec nitkę przez dziurkę. O, udało się. Wow, wow, u, za pierwszym razem. Serio, za pierwszym razem. Nie za... Nie chcę, żeby mnie to zabiło. Okej. Nie zginęłam jeszcze, jest dobrze. To jest chyba jakiś żart, wiecie? To jakoś wygląda.
Love you, Jesus. I love.
Mogę podbijać świat mody, moi drodzy. Mogę podbijać świat mody. Teoretycznie mogłabym tak zostawić. Tylko mnie to śmieszy, prawda? Żeby oczywiście nie zakończyć tylko na tym tego wspaniałego filmu, postanowiłam zrobić coś z tym maleństwem, jakie znalazłam. Mój kanał jest bardzo family friendly, eco-friendly, gucci friendly. Co? To nie będziemy marnować tych wspaniałych skrawków materiału. Wykorzystajmy to. Teraz musimy oczywiście uciąć sobie wspaniały kawałek, ponieważ nasza sumka jest tej długości. Przykładamy ją. I teraz odcinamy kawałek.
Szyju, szyju, szyju.
Przerwa na reklamy!
Mi nic nie przeszkadza, jestem dość tolerancyjna. Jestem tolerancyjna jak mogę. O, stop! Stop, za dużo starych memów. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ja przepraszam, ja naprawdę przepraszam. Ja już nie będę.
Wracamy do programu!
Czas przewrócić to na drugą stronę. Nie odpowiadam za jakiekolwiek zabicia. Ja tylko pokazuję lifehacki.
Love you, Jesus. I love you, Jesus.
Parabole tańczą, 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 parabole. Parabole tańczą, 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 tańczą,
Okej, to nie jest family friendly. Zdecydowanie nie jest.
tańczą, tańczą.
Tak możemy nagrywać programy dla dzieci.
So I cry sometimes when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head. And I, I feel it, feel it, feel it a little peculiar. And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on? And I say, hey, yeah, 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 hey, yeah, yeah. I say, hey, what's going on?
Okej, dobra, to już koniec.